Dzień dobry, witajcie w kolejnej krótkiej Mobzilli. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Huawei Watch Fit cztery Pro, czyli pierwszy smartwatch marki z linii Fit z dopiskiem Pro. I ten, który przez to podniesienie statusu ostatecznie zrywa z, powiedzmy, opaskowym dziedzictwem tej serii. Przypominam, pierwszy Watch Fit przypominał bardziej smartbanda niż smartwatcha. Nic takiego nie ma miejsca obecnie. Najnowsza generacja sprzętu to smartwatch pełną gębą, z równie pełną funkcjonalnością i w zasadzie bez kompromisów. Ja jednak w tym odcinku chcę się skupić na tym, czy sprzęt z Fit w nazwie ma sens dla kogoś, kto nie jest fit. Tak się składa, że jak dostałem to urządzenie do testów, to zalał mnie marketingowy przekaz zorientowany na przekonywanie, że to świetny zegarek dla kogoś, kto prowadzi aktywny tryb życia. Jasne, rozumiem, że taka jest grupa docelowa, ale w moim przypadku ta narracja jest, powiedziałbym, kulą w płot, a na dodatek wydaje mi się, że to trochę przekonywanie przekonanych. Jeśli ktoś ma jakiekolwiek rozeznanie w rynku smartwatchy, wie, że Huawei jest w Polsce na nim numerem jeden, wie, że modele marki sprawdzają się i do tańca, i do różańca, i że jeśli sportowcy masowo nie używają smart zegarków Huawei, to nie dlatego, że one nie dają rady, tylko dlatego, że zawodowcom mogą się wydawać zbyt cywilne, to znaczy nie wysoko wyspecjalizowane. Nie mnie rozsądzać, czy tak jest, czy nie, nie znam się na tym zupełnie, ale właśnie do tego zmierzam. Używając tego sprzętu przez blisko dwa miesiące doszedłem do wniosku, że to bardzo rozsądny wybór nie tylko dla fitnessiaków, jak nieco mylnie może sugerować i nazwa, i szeroko zakrojony przekaz marketingowy. Zatem oto cztery powody, dla których uważam, że Watch Fit cztery Pro to świetna opcja dla normalsów, a nawet ulanych nerdów takich jak ja. Punkt pierwszy. Ze względu na design. Akurat w tej kwestii Huawei ma nieocenione zasługi na rynku, bo od dawna wyznacza trendy w aspekcie tego, czym smartwatch może być, jak może wyglądać i jakie funkcje pełnić. W sensie nie tylko czysto użytkowe, ale też modowe czy estetyczne. Prawda jest jednak taka, że wielu konkurentów Watcha Fit cztery Pro jest znacznie cięższa, większa i przede wszystkim dużo grubsza. Ten bardzo smukły profil, nieco ponad dziewięć milimetrów, zwrócił moją uwagę w pierwszej kolejności, gdy założyłem sprzęt na nadgarstek. I kurde, to jest świetna sprawa, szczególnie w połączeniu z niską wagą, trzydzieści gramów, oraz tym nylonowym paskiem zielonego wariantu kolorystycznego. Inaczej niż znacznie cięższych smartwatchy z metalowymi czy gumowymi bransoletami, Watcha Fit cztery Pro nigdy nie czuję na ręce, nie przeszkadza mi, nie klei się do mnie, nawet w bardzo ciepłe dni i jest po prostu wygodny. Efekt osiągnięto łącząc aluminium w kopercie, bezel ze stopu tytanu i szkło szafirowe na górze. Plus wypada odnotować, kwadratowy kształt ekranu naprawdę bywa bardziej praktyczny. Zaznaczam, nadal uważam, że okrągłe smart zegarki wyglądają lepiej, bo wyglądają jak zegarki, ale jednak w niektórych sytuacjach, kiedy przegląda się jakieś treści, wyświetlacz tego typu, co w Watchu Fit cztery Pro, po prostu pokazuje więcej informacji naraz. Ba, więcej info jednocześnie są w stanie pokazać nawet niektóre tarcze. Gdybyście życzyli sobie na dokładkę garści danych ze specyfikacji, to informuję, że wyświetlacz ma jeden i osiemdziesiąt dwie setne cala, jest AMOLEDowy, ma rozdzielczość czterysta osiemdziesiąt na czterysta osiem punktów, czyli gęstość trzysta czterdzieści siedem pikseli na cal i jasność szczytową na poziomie trzech tysięcy nitów. Zatem potwierdzam, jest czytelny nawet w ultrasłoneczny czerwcowy dzień. Po drugie, ze względu na to, że Watch Fit cztery Pro może monitorować zdrowie, a każdy sposób jego doglądania, nawet najprostszy, jest ważny dla w zasadzie wszystkich. Zegarek umie oczywiście mierzyć tętno, I już to ma sens, bo jeśli jest na przykład w spoczynku przez długi czas za wysokie, warto się tym zainteresować. Ale ma też E K G, czyli że potrafi mierzyć rytm pracy serca i wykrywać na przykład migotanie przedsionków. Jak wskazują szacunki, w Polsce choruje na nie od siedmiuset tysięcy do miliona dwustu pięćdziesięciu tysięcy ludzi. Wykrywa sztywność żył, co jest przydatne w diagnozowaniu na przykład miażdżycy. Ma pulsoksymetr, czyli bada saturację krwi tlenem. Wszyscy żeśmy się dowiedzieli, co to znaczy i dlaczego jest ważne przy okazji niedawnej pandemii. Mierzy temperaturę, a to przyda się szczególnie paniom do mierzenia cyklu i na przykład przewidywania dni płodnych oraz rejestruje stres, stan emocjonalny i oczywiście także sen. A w połączeniu z aplikacją Huawei Zdrowie potrafi wykrywać bezdech senny czy wskazać H R V, zmienność rytmu pracy serca. Dla tych, co mają ochotę zrzucić kilka kilogramów, dostępna jest także aplikacja w formie, w której można rejestrować swoje posiłki, albo w uproszczonej wersji, wpisując kaloryczność z poziomu zegarka, albo w Huawei Zdrowie, gdzie wystarczy wpisać nazwę dania i program sam wyliczy, ile kalorii żeśmy przyjęli. Dokładnie tak jak w Fitatu czy innym Fat Secrecie. Wszystko to ma sens i co ważne, działa. Huawei podkreśla, że Watch Fit cztery w wersji Pro ma ulepszony system czujników optycznych schowany za przyciemnionym szkłem na spodzie oraz szereg algorytmów TrueSense sprawiających, że pomiary parametrów zdrowotnych są szybsze i bardziej precyzyjne. Po trzecie zaś, ze względu na to, że po wyeliminowaniu różnych ograniczeń poprzedniej generacji, Watch Fit cztery Pro jest sprzętem, który po prostu może przydać się na co dzień w różnych sytuacjach. To znaczy, przez zegarek da się rozmawiać. Jeśli wasz smartfon leży akurat w innym pokoju albo nie możecie mieć go przy sobie w pracy, możecie na nim odebrać połączenie i pogadać wygodnie w trybie głośno mówiącym. Z zegarka da się odpisywać na powiadomienia. I nie tylko predefiniowanymi szablonami, ale też przy wykorzystaniu klawiatury multitap lub pełnowymiarowego kuwerty. Choć wypada odnotować, że to działa tylko jeśli zegarek jest sparowany ze smartfonem na Androidzie. Smartwatche Huawei współpracują też z iPhone'ami, ale niestety w ich przypadku ta funkcja jest zablokowana przez Apple. Kolejna sprawa, na zegarku da się wyświetlać mapy w trybie offline, jeśli mielibyście ochotę podejrzeć okolice albo śledzić swoją trasę. Instalacja ich wgranie nie jest najwygodniejsza ani jakoś turbointuicyjna, ale też na drugą nóżkę nie aż tak skomplikowana, żeby nie poradził sobie z tym ktoś, kto po prostu używa smartfona od jakiegoś czasu. Sprzęt pozwala też włączyć wskazówki nawigacji, one są wyświetlane jako podpowiedzi komend. Tu z kolei życzyłbym sobie, żeby dało się przejść do widoku mapy, ale tak czy siak podczas na przykład zwiedzania nowego miasta praktyczne jest to, że nie trzeba co chwilę wyciągać smartfonu z kieszeni. Pozycjonowanie jest precyzyjne. Huawei podkreśla, że to zasługa nowego systemu o nazwie Sunflower, korzystającego z barometru i pięciosystemowego oraz dwuzakresowego G P S-u. Kolejna rzecz, płatności. Tak, nowymi smartwatchami Huawei da się już płacić. Mimo kłód rzucanych pod nogi producentowi udało się ten bajer zrealizować. Nieco dookoła, bo nie w wyniku podpięcia kart płatniczych banków, a przez aplikację Quicko Wallet, generującą wirtualną kartę prepaidową, na saldo której trzeba przelać sobie pieniążki, ale owszem, rzecz śmiga i da się z niej skorzystać. Do tego dochodzą też oczywiste oczywistości, takie jak dostęp do podglądu prognozy pogody z rozpiską na godziny, możliwość zdalnego pstrykania fot telefonem, szybkiego włączania stopera, minutnika, alarmu z przypomnieniem, czy kalkulatora. I to wszystko, jak twierdzi Huawei, do dziesięciu dni pracy na jednym ładowaniu. Przy czym ja mam wrażenie, że da się z zegarka wycisnąć nawet więcej, w zależności od intensywności użytkowania. Mój najlepszy wynik to jest dwanaście dni. No i wreszcie, po czwarte, smartwatch fit komuś nie fit może się przydać po to, żeby zmotywować się do bycia trochę bardziej fit. Watch Fit cztery Pro na ogół robi to bardzo subtelnie, nienachalnie, niedenerwująco, raz na jakiś czas wyświetlając komunikaty zachęcające do ruszenia się czy spełnienia jakiegoś celu. Sprzęt oczywiście ma pierdyliard trybów sportowych, nie no, tak naprawdę ponad setkę. Można w nim nurkować na głębokość czterdziestu metrów, bo jest wodoszczelny do pięciu atmosfer, ogarnia wspinaczkę górską dzięki wspomnianemu już barometrowi, a wisienką na torcie jest rozbudowany tryb golfowy z bazą ponad piętnastu tysięcy pól golfowych. Ja mam w swojej podkrakowskiej okolicy dwa i oba są na tej liście, na jedno nawet czasami wpadam. Nie po to, żeby grać w golfa, co to to nie, tylko żeby sobie pojeździć meleksem albo napić się kawy, bo mają dobrą. Zatem podsumowując, Huawei Watch Fit cztery Pro to po prostu udany smartwatch, który robi to, co nowoczesny smartwatch powinien robić. Jest wygodny i dobrze wykonany i z całą pewnością nie powinien nikogo odstraszać zwrotem fit w nazwie. Jeśli nie jesteście fit, pewnie też będziecie z niego zadowoleni. Jeśli jesteście ciekawi, sprawdziłem za Was, Huawei Watch Fit cztery Pro kosztuje obecnie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i jest dostępny w trzech wersjach kolorystycznych z różnymi paskami. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego sprzętu, zapraszam do sekcji komentarzy, postaram się na nie odpowiedzieć. Napiszcie też, czy używacie smartwatchy i czy dlatego, że jesteście fit, czy też może nie będąc fit. Albo może, czy dostępność funkcji sportowych na wyciągnięcie dłoni Was motywuje, żeby ruszyć zad z kanapy. Ciekaw jestem, co powiecie. Jeśli odcinek się Wam podobał, wrzućcie łapkę w górę i zachęcam do zasubskrybowania kanału, żeby nie przegapić kolejnego filmu. Trzymajcie się, cześć!